Cześć, tu Kacek z farmy. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak powstawał nasz ogrodowy piec. Ale muszę się Wam do czegoś przyznać, że mm, początkowe filmy, y, które nagrywałam, żeby pokazać, no jak od początku powstaje, jak rzeczywiście od fundamentu, no to ten, te filmiki mi się gdzieś tam, nie wiem, w ferworze walki chyba wykasowały. I no nie mam tych filmików, a no te, które zostały, no to już zobaczycie od jakiejś tam, od jakiejś tam po prostu od jakiegoś etapu, jak się ten piec budował. No niemniej jednak mam nadzieję, że Was to zainteresuje. No szkoda, że tak się stało, no to tak czasami bywa. No ale zapraszam Was do oglądania tego, co zostało i tych wszystkich etapów, które no niestety musi, musiał przejść Romek, żeby ten piękny piec cudowny powstał. Zapraszam Was.
Szamotowa na sklepienie już też jest. Jeszcze szamotowa zwykła. I można zaczynać z projektem pieca chlebowego, ogrodowego. Już wkrótce zaczynamy kolejny piec do budowy. No dobra, czyli dół pieca, tą podstawę mam gotową. Teraz mam podłogę w sumie już w piecu też gotową. To jest z szamotu. Pierwsza warstwa zwykła cegła, druga warstwa już na szamocie. Już użyta glina. Drzwiczki mogę powiedzieć, że mam osadzone. No i co? Powoli zabieram się za ściany. No z tym to, z tym to powinno dość szybko iść. No sklepienie będzie gorsze. Tu będą znów schody. Nie wiem, jak to pójdzie tymi tamtymi cegłami. Te cegły też mam trapezowe. Te zwykłe szamotowe. No ale szukałem, żeby było coś jak najtaniej. No wyrwałem je za cztery złote za, za sztukę. Oczywiście z rozbiórki. Dość fajna cegła, fajn, fajn, fajna cegła. Tylko że szkoda, że jest strapezowana. No ale to akurat sobie dam radę z tym. Powypełniam gliną i będzie dobrze. Glina już jest w trakcie rozrabiania. Więc jedziemy z tą robotą.
No i dobra, ściany mam gotowe. Oczywiście był problem, bo te cegły są trapezowe, no jest troszeczkę, jakby powiedzieć, naciągnięta technika. Czyli nie jest zgodnie z prawidłowa, jak prawidłowo powinno być zrobione, no ale tak dla siebie to tak to może być. Wielkie, wielkiego kataklizmu nie przewiduję. No teraz jestem na etapie takim, że muszę wykombinować, jak zrobić sklepienie, sufit. No, z... Bo kupiłem takie małe cegły na sklepienie i muszę sobie pokombinować, żeby mi pasowało sufit w tym, w tym piecu. A nie chcę mieć go za wysoki za jednym razem, żeby dopiekało góra, górę. No i dlatego muszę to pokombinować tak, żeby było dobrze. No i żeby też cegieł wystarczyło, bo też może być z tym problem, <clears throat> bo strasznie niestandardowy wymiar tej malutkiej trapezówki. No podejrzewam, że już pokażę, jak już będzie wykminione ten, ten sposób, jak to zrobić. Na razie muszę pokminić. To tyle na razie. Witam ponownie. Można powiedzieć, że sklepienie mam skończone, poklejone. Może troszkę niezgodne ze sztuką, bo musiałem się tu pewne rzeczy ratować. Bo jak się ma różne wymiary cegieł, to trzeba to jakoś pokleić. Jeśli się idzie po taniości. Odpaliłem w nim już ogień, żeby troszeczkę go podsuszyć od środka, bo jeszcze na to przyjdzie cement, bo nie będę robił tu żadnej wiaty, żadnego zadaszenia. <clears throat> Można powiedzieć, pierwszy etap skończony. Nie wiem, czy będę przedłużać komin, bo jakbym przedłużył, to by było większy ciąg by powstał. Jak będzie mi to przeszkadzać, to przedłużę, jak nie, to tak to zostanie. No zobaczymy w praktyce, jak to będzie się sprawować. Nie wiem, czy jeszcze tak, tu jest cegła dołożona, czy zrobię tak dookoła, albo ją usunę. <clears throat> Nie wiem, w którą stronę pójdę. O, zobaczymy. Na razie się pali. Tylko po to, żeby go trochę podsuszyć. No a potem obłożę go tą izolacją, siatka i przyjdzie na to cement. Taki żółw powstanie z tego. Mam nadzieję, że wszystko wytrzyma i się nie zawali.
No zobaczymy, jak będzie się sprawować. To tyle na razie. To narka.
No dobra, zanim y, obtynkujemy piec i zanim go jakoś tak fajnie y, ozdobię, w jakiś tam pewnie mój sposób, y, no to postanowiliśmy zrobić takie małe doświadczenie, y, jak on się w ogóle sprawdzi, ten piec. Y, no więc zaczęliśmy od wędzenia. Y, dzisiaj właśnie wędzimy ser. Zrobiłam kozi ser, taki typ oscypka i zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie, czy się uwędzi. I do tego potrzebny jest no właściwie zimny dym, więc to nie będzie mocne palenie, właściwie tylko na zrębkach. No i spróbujemy tak fajnie obdymić, uwędzić ten serek i zobaczymy, czy się da. W następnej kolejności sprawdzimy pieczenie chleba, bo to już będą większe temperatury, czyli piec już będzie taki trochę bardziej obeschnięty. No mamy nadzieję, że się nie rozpadnie. I to jest taka, właściwie będzie próba generalna. To jest na razie taka niewielka próba. W każdym razie no, odkryliśmy, że piec też może służyć nam do wędzenia jakichś niewielkich rzeczy. I zobaczymy, jak się to sprawdzi. Oczywiście pokażę Wam wszystko, jak to później będzie. Jakie będą efekty i wyniki. No i sprawdzimy, czy możemy przystępować do dalszej, do dalszego etapu, jak gdyby budowy tego pieca. Jeżeli wszystko wyjdzie nam tak, jak chcemy, to następnym etapem będzie już zabezpieczenie, zabezpieczenie tej gliny tutaj, która jest przed warunkami zewnętrznymi. No i ozdoba na końcu. No, także trzymamy kciuki, czy wszystko wyjdzie. Zobaczymy. A oto efekt naszego wędzenia. Dwa serki kozie zrobione w stylu coś a la oscypek. No, bardzo pięknie wyglądają. Czyli ym, moim zdaniem ta, ten wędzarnik jak gdyby spełnił swoje zadanie. No oczywiście musimy popracować nad rusztami, no bo wiadomo, że to, to w takiej formie no ciężko będzie wędzić. Trzeba będzie coś innego wymyślić, ale koncepcja no chyba, chyba się sprawdziła. Także jak widzicie, zrębki się podpaliły, teraz już się pali piec, piec się suszy. W następnej kolejności spróbujemy upiec chleb. Oczywiście też Wam pokażę. A oto efekt dzisiejszego pieczenia. To jest pizza. Wyszła przepiękna. A jeżeli chodzi o smak, no to rewelacja. Ona nawet przewyższa smakiem tą, tę, którą robiliśmy w piecu naszym. Także no naprawdę coś cudownego. Teraz włożyliśmy chleb przed chwileczką i czekamy na efekty.
No ale póki co mega. A oto chlebki. No, wyszły takie troszeczkę przypieczone, ale to jest oczywiście kwestia dobrania temperatury. No my to robiliśmy tutaj pierwszy raz, więc wiadomo, że to mm, nie będzie idealne i perfekcyjne, ale y, wydaje mi się, że to nie jest złe. To znaczy on się tak trochę, y, no może nie przypalił, ale ta, ta skórka jest taka, y, zrobiła się taka twardsza. Yy, ja nie wiem, jeszcze go rozkroję i zobaczę, ale wydaje mi się, że, że to wygląda nieźle. Wydaje mi się, że to, że to wygląda nieźle. Jeżeli będzie smakował tak jak, tak jak wygląda, to w sumie chyba, chyba będzie ok. Yy, także piec jakby zdał egzamin najpierw, nie rozpadł się, nic się nie stało, nie, nie, nie przewrócił się, a to jest najważniejsze, więc można przystąpić do następnego etapu. No, czyli... Yy, czyli tutaj będziemy go chronić przed, przed warunkami zewnętrznymi w jakiś sposób, no i oczywiście zdobienia. I no to będzie na tyle. Wrócę oczywiście do Was jeszcze, yy, kiedy ten piec będzie już tak całkiem skończony. Jak na razie no, sprawdził się idealnie. Można wędzić, można piec. No i w sumie wygląda też nieźle w tym swoim surowym stanie. Ale tak jak mówię, to jest stan surowy, więc wszystko jeszcze przed nami.
No i witam ponownie przy piecu, przy moim piecu chlebowym. No, oczywiście gąski ze mną. No, jest kolejny etap skończony. Nałożyłem na górę matę ceramiczną, żeby odizolować piec po prostu od teraz powłoki zewnętrznej, którą to będzie betonowa. Nałożę, żeby po prostu deszcz nie rozmywał gliny, nie namakał piec. No, żeby osłonić tą, tą glinę. <clears throat> Oczywiście znów, znów wędzimy sery, bo super, super to wychodzi. Włącznie pieczenie chleba, czy wszystko, czy cokolwiek. Uniwersalny piec się zrobił z tego. Nie było takiego przeznaczenia ani w, w najśmielszych marzeniach, że pójdzie tutaj wędzić. Przytkany komin tylko i, i wszystko idzie idealnie. No i teraz tylko, tylko nałożę tylko siatkę. Yy, no i cement, warstwę cementu i znaczy no, zaprawy i zakończenie pieca. Ale to już następnym razem już to będzie całkiem dokończony piec. Pokażę, jak to zostało wykończone, zakończone. Piec został przetestowany na wszelkie sposoby. Chleb, jakieś tam drożdżówki, pizzę, wędzenie serów. Działa. Mo- można piec zakończać.
I się cieszyć nim. Jak wszystko z niego dobre wychodzi. Dobra, to tyle. To narka. No i nasz piec ogrodowy zakończony. Wielokrotnie, można powiedzieć, przetestowany. Zakończyłem robienie tej góry, gdzie pod spodem jest siatka, mata ceramiczna, żeby tę temperaturę jeszcze bardziej utrzymywać, żeby się też ta, ta pokrywa jest po to zrobiona, żeby ochronić przed warunkami zewnętrznymi. Piec wielokrotnie już przetestowany, w trakcie jak jeszcze go nie był dokończony. Czy tam pizza, czy tam chleb, czy tam drożdżówki, czy tam jakieś ciastka. Włącznie z, udało się bezproblemowo uwędzić ser. Czyli piec kompletnie zakończony. Nie muszę tu nic, nic robić. Jedynie jeszcze może komin zrobię dłuższy, żeby zwiększyć cuk. Poszło nakładkę. No i może w przyszłości powstanie tu jakaś mała wiatka nad piecem. Ale to nie w najbliższym czasie. Mam dużo innych zajęć niż bawienie się tutaj z wiatką na razie. Na razie będziemy się cieszyć piecem. Eksploatować go jak najbardziej się da. No jedynie był problem tutaj z tym, że oczywiście kupiłem cegły trapezowe, te na ściany, to jest, one nie posiadają kątów dziewięćdziesiąt stopni. No i to utrudniło troszeczkę budowę <clears throat> i dlatego w niektórych miejscach fugi mi się schodzą pionowe, że gdzie nie powinno tak być, no ale musiałbym je cegły ciąć na jakieś dziwne kawałki, a że ona się schodzi, nie jest to zwykła cegła, jest to trapezowa i byłoby dużo odpadów i dlatego tak to zostawiłem. Jak coś się rozleci, sobie zrobię nowy, nie ma problemu. Gdzieniegdzie po prostu mi się zeszły fugi i jedyny taki mankament. A tak to już była tu tak, tak duża temperatura w tym piecu, że z tych drzwiczek, z tych lewych, bo były zamknięte, te prawe były otwarte, farba to kompletnie zeszła. Czyli będę musiał sobie przemalować specjalnie farbą żaroodporną jeszcze raz. Może moja farba będzie lepsza. No nic, to tyle. Piec gotowy. Działa.
No i to wszystko. To nara.
A na koniec parę słów ode mnie na temat ozdoby tego pieca. Bo jak ja teraz patrzę na ten piec, w jaki sposób on mi się tutaj komponuje z całością, bo ten mój ogród tutaj przydomowy, przy, przy, przykuchenny, no to on jest taki właśnie bardzo naturalny, taki dziki. Ja tutaj nie dążę do tego, żeby wszystko było spod linijki, żeby, żeby to było jakieś takie, no nie wiem, ugładzone, wygładzone, nowoczesne. Nie, ja, ja y, szukam tutaj takich właśnie klimatów, jakichś takich właśnie naturalnych, mm, dzikich. I ten piec wydaje mi się, że tutaj idealnie pasuje. Taki jaki jest w zasadzie i bez jakichś takich udziwnień i jakichś takich, nie wiem, ozdobień y, wielkich. Jedyna rzecz, która mi się tutaj nasuwa i którą można by było zrobić z czasem, y, to jest ukrycie tutaj tych kątowników. Jak widzicie, te kątowniki, one tutaj może rzeczywiście nie wyglądają za fajnie i w jakiś sposób y, ich ukrycie, zakrycie, no może, może miałoby to jakiś właśnie sens i może by to fajnie wyglądało. Natomiast sam wygląd tego pieca, właśnie taki surowy, no yy, on mi się bardzo podoba. I yy, zdecydowałam, że ja jeszcze muszę nad tym pomyśleć, jak to rzeczywiście, jeżeli jakieś ozdoby, to jakie, żeby nie przesadzić i żeby zachować tą surową, yy, ten surowy styl tutaj. Zdecydowanie yy, tak bym chciała. Yy, więc ja się muszę zastanowić, troszeczkę pewnie czasu mi zejdzie. A chciałabym bardzo pokazać Wam yy, ten piec i, i, i ten filmik. I no, ponieważ naprawdę ten piec jest rewelacyjny, tyle rzeczy mi w nim wychodzi, a tyle rzeczy na pewno jeszcze wyjdzie, co ja już się cieszę i nie mogę się doczekać. Więc y, dlatego myślę sobie, a pokażę Wam ten filmik, a natomiast o, na temat ozdób będę się jeszcze zastanawiać, będę jeszcze myśleć na pewno. No nie jest to pilna sprawa, a ponieważ mamy tutaj bardzo, bardzo, no masę roboty, yy, więc pewnie czasu mi to zejdzie troszeczkę, ale, bo już mi się pewna rzecz tutaj nasunęła, bardzo ciekawa, bo Romek mi powiedział, że ten dół tutaj się nagrzewa też. Że podczas pieczenia ten dół tutaj, tutaj jest cieplutko. I tak sobie myślę, czy ten tutaj, ta tutaj wnęka, oprócz tego, że no trzymamy tutaj opał, wiadomo, tutaj drewno, czy nie byłaby dobrą wnęką, gdyby się tutaj zrobiło jeszcze jedną półeczkę, czy nie byłoby to dobre miejsce do suszenia na przykład grzybów i y, jakichś takich innych rzeczy, y, na przykład jakichś jagód y, czy owoców. No myślę, że byłoby to y, w jakiś sposób fajne, że dałoby się to wykorzystać. Więc y, ten piec jeszcze na pewno nie jest gotowy i tak jak mówię, jeszcze troszeczkę czasu zajmie, zanim, y, zanim go zrobimy, ale filmy chcę wypuścić, chcę, żebyście zobaczyli również. Ja myślę, że na razie to tyle z mojej strony, a my widzimy się zupełnie wkrótce. To by było na tyle. Cześć, nara, pa!